Siemanko widzowie, z tej strony Darolew i dzisiaj będziemy oceniać piosenkę od Czajnika FRIENDZ do jutra, więc naprawdę będzie ciekawie. To jest pierwsza piosenka Czajnika. Będzie się działo. No, więc no. Zapraszam Was do oglądania, a przed oglądnięciem, przesłuchaniem piosenki chciałem Was poinformować, że odcinki będą bardziej co 2 dni niż codziennie, bo daily ciężko mi robić, a co 2 dni będzie mi lepiej. I widzowie, gonimy mojego kolegę Szymona Ogona, Szymonka Ogononka. On ma 40 subów, ja mam 33 na ten moment, więc gonimy go, dogonimy, mam nadzieję, że go dogonimy. I będzie naprawdę sigmastycznie, więc ja nie przedłużam i zacznijmy oceniać piosenkę. No. No. Okej, wstęp jest git.
Może to prawda, że lubię się bawić. Mamy przed sobą jeszcze tyle miejsc. Ile minęło, a wciąż tacy sami. Jeden skład raper powiedziałby gang. Nikt nie ma prawa zabronić mi marzyć. Patrzę na świat, jak gdy byliśmy mali. Trzeźwe spojrzenie dziś zakrzywia plastik. Może znajdziemy się jeszcze raz i
Wszystko zaczniemy od nowa, razem od zera budować. Poznasz mnie w nowych kolorach, przyznaj, że jestem dziś słodka. Może naiwna idiotka.
Może to wszystko na pokaz. Tak tylko chowam się w słowach. Zobacz.
Ej, mega fajny taki wstęp, nie? Ta pierwsza minuta mega fajna, szczerze. Mega fajna piosenka póki co. Jak na pierwszą piosenkę Czajnika, to naprawdę mocna.
Wiem, że zostaję do jutra. W kieszeni piątka stuwa. Teraz mam pełen luz. Chcę platynę na półkach, a mnie im nie zatrudnia.
Dziś całe crew idziemy tylko przed siebie.
Nie patrzę, co jest za mną, bo widzę, co zaraz będzie. Czuję się jak na wakacjach, a to moja praca przecież.
Lato przed nami, a myśli uciekają do ciebie, ciebie, o ja.
Dzielę na pół, wszystko co moje też ma całe crew, ja. Kładę na stół wszystko, co może im pomóc, bo chociaż każdy z nas ma osobne konto. Buduję naprawdę słowa często błądzą. Na końcu i tak zawsze przecież jest samotność. Już wiem, że zostaję do jutra. W kieszeni piątka stuwa. Teraz mam pełen luz.
Ja nie wiem, szczerze buja trochę, widzowie. Tak powiem, podoba mi się ta piosenka. Mega tak klimatyczna, to właśnie wakacje klimatyczna, widzowie. Bardzo fajny klimacik. Więc no. Chodźmy do końca.
Chcę platynę na półkach, a mieli mnie zatrudnia.
O.
Dziś mówię im do jutra, w kieszeni piątka w stówach. Już wiem, że zostaję do jutra. W kieszeni piątka w stówach. Teraz mam pełen luz. Chcę platynę na półkach, a mieli mnie zatrudnia. Do jutra. Już wiem, że zostaję do jutra. W kieszeni piątka w stówach. Teraz mam pełen luz. Chcę platynę na półkach, a mieli mnie zatrudnia. Dziś mówię im do jutra, w kieszeni piątka w stówach.
<laughs> Co jest grane, ty? Nie no. Zarąbista piosenka, widzowie. Jak na pierwszy raz, no to git. Ocenka taka 8 na 10. No i widzowie, to chyba koniec, więc widzimy się pojutrze w następnym odcinku. Więc na razie. Buziaczki!